Tak wygląda miejsce naszego noclegu. A ogólnie mamy poranek dnia trzeciego. No, już nie taki zupełnie poranek, tam koło ósmej, jest trochę przed ósmą. Pozwoliliśmy sobie dzisiaj troszkę dłużej poleżeć z tego względu, że do e, Krościenka mamy trzynaście kilometrów, więc naprawdę pełen luz. I to dzisiaj niewiele dlatego jest do przejścia, więc na spokojnie można. Śniadanka tutaj nie robiliśmy w tych krzaczorach. Uznaliśmy, że skoro jest godzina do Lubania, a tam jest socjal widok, no to po prostu pójdziemy sobie na Lubań i tam zrobimy sobie śniadanko i wtedy tam będziemy się... O, żeż kurna, pokażę wam to. Tam będziemy siedzieć z takim pięknym widokiem. Zostało nam jakieś pół godzinki do wieży na Lubaniu. A widoczki takie. W zasadzie może nie widoczki, a tereny, bo widoki były wcześniej. I myślę, że też będą z wieży piękne. I z jednej strony ten nocleg naprawdę mieliśmy fajny, bo tacy schowani trochę na bok od szlaku. No ale jakbyśmy spali na wieży na Lubaniu, to można by było podziwiać wschód słońca i panoramę Tatr. No tak, zobaczymy panoramę Tatr w trochę późniejszych godzinach. Co my mamy tu za szczyt? Jaworzyny. Do Lubania czterdzieści minut. No, czyli tempo mamy takie zgodne mniej więcej z tabliczkami. Może troszkę wolniej, no ale wiadomo, warunki zimowe, trochę cięższy plecak. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Słoneczko, ładny żółty kolorek na tle tego białego śniegu. Chyba trzeba będzie okulary przeciwsłoneczne wyjąć. Ale daję po gałach. Atak szczytowy na wieży na Lubaniu zrobiony. Co najważniejsze, zrobiony bez żadnych postojów. Metodą Łukaszenki. Wolne tempo, ciągle do przodu. Łącznie z samą wieżą. Wszystko z plecaczkiem. I za to piękne widoczki. No, oczywiście wieje tu. No ale... A teraz trzeba zejść na dół i zrobić sobie śniadanko z pięknym widokiem. I trafiliśmy do miejsca, do którego mieliśmy wczoraj trafić. Tu mieliśmy mieć nocleg, zaraz obok. No ale jesteśmy dziś. Teraz trzeba Herbatkę zrobić, śniadanie upragnione. Woda w połowie zamarznięta. A i tak jest lepiej niż myślałem, bo myślałem, że wszystko zamarznie. No, jak w domu. Nagrywam. Ale mikrofon na tyle daleko, że słabo było słychać. Naprawdę piękne miejsce na owsianeczkę. Mogłem zabrać okulary. A trudno. Właśnie w takich momentach naprawdę te wycieczki są fajne. Ja no, żartuję sobie. A wszyscy są fajne. Są mega widoczki. Są fajne wyzwania. Ta wycieczka dla mnie no jest taka pierwsza kilkudniowa wycieczka w góry zimą. Są to niskie góry, ale już pewne zimowe warunki można przetestować. Można sprawdzić ubrania. Można sprawdzić, że tak powiem, sprzęt. A zanim pojedzie się gdzieś wyżej, no warto to zrobić w niższych, trochę bezpieczniejszych partiach. Dobra, idę po te okulary, bo się nie da tak siedzieć. Takie piękne widoki z Lubania. Coś pięknego. Pod słońce to tak ciemnawo wam, ale mega, mega. Jeszcze tam dalej taki ładna żółć na niebie. Zatrzymaliśmy się w takim socjalu z takim pięknym widokiem na linię wysokiego napięcia, która jest przed nami. No i oczywiście Tatrami w dalszym planie. Dzisiejszą noc kulturalnie spędzamy w takim ośrodku Trzy Korony, więc będzie normalnie, że tak powiem, łóżko. Można będzie wszystko wysuszyć, wykąpać się. Teraz dowiedzieliśmy się, że jest otwarty sklep Groszek, więc idziemy zrobić sobie zakupy. Wtedy będzie ostre gotowanie, kolacyjki i jutro śniadanko. Opuszczamy ośrodek Trzy Korony. Jest pieruńsko późno, bo troszkę po dziewiątej, ale na nasze usprawiedliwienie jest to, <laughs> mam to, że kuchenka gotowała mega wolno, a my mieliśmy zaplanowane takie dość bogate śniadanko. No i to trochę trwało, zanim się to dziadostwo nagotowało. No, wstaliśmy jakoś tam szósta trzydzieści, a odwiedziliśmy sklep, zjedliśmy śniadanko, spakowaliśmy wszystkie nasze graty i teraz co? Ruszamy dalej.
Tak naprawdę dzisiaj mamy jeszcze cały dzień taki marszu. W planie osiemnaście kilometrów, ale czy to wyjdzie, to nie wiem, to się przekonamy. I wtedy mamy nocleg w namiociku i potem już zostanie dziesięć kilometrów do dworca. Po wyjściu z Krościenka G S B idzie bardzo mocno pod górkę. No, na przełomie pięciu kilometrów, ponad pięćset metrów. Ja na razie zrobiłem dwa kilometry. Przemek gdzieś tam z tyłu, więc stwierdziłem, że po tych dwóch kilometrach mała przerwa na herbatkę. Bo w zasadzie bardziej, żeby po prostu się nie odwodnić. Choć nie ukrywam, chwilowy odpoczynek też się przyda. Ale raczej staram się iść wolno, a cały czas iść do przodu. Stanowczo ten odcinek do lekkich nie należy. Średnia prędkość około trzy na godzinę i cały czas pod górkę. Dopiero trzeci kilometr. Jeszcze przynajmniej dwa kilometry takiego cały czas pod górkę i wtedy będzie upragniona kawa. Ale cóż, chciało się, to się ma. W planie była kawa gdzieś na piątym kilometrze, więc chyba dość tak cztery i pół. No ale są takie czaderskie ławeczki, więc po prostu grzech by było nie skorzystać, więc będzie kawa tu i czekam też, aż dojdzie Przemek. Po przerwie kawałeczek dalej. Tak pięknie słoneczko smaży. Od razu morale podskoczyły mega, jak się słoneczko wychyliło. No i może też dlatego, że była kawa, na którą miałem bardzo ochotę, i jedzonko znowu, więc trochę energii wpadło. Taka ładna dolinka na zejściu. No i przez to, że dolinka, to niestety znowu będzie podejście dość mocne. Ale może się skończy tak, że na samej górze zrobimy dzisiaj nocleg. Zobaczymy, jaka będzie godzina, jak to będzie wyglądało, ile nam zostanie do końca. I wtedy będziemy decydować. Na razie dzięki słoneczku morale naprawdę mega fajne. No to mówię, że morale fajne, bo słoneczko i tak dalej. Nieźle się idzie, było trochę z górki, no a teraz czeka nas coś takiego. Nie, ja wiem, kamerka tego nie oddaje, ale tam jest taka no, sroga wyrypa w górę. Zrobimy sobie przerwę na herbatkę przed tym całym podejściem i tyle. Słoneczko tak pięknie smaży, że można powiedzieć, że to wiosna w tym miejscu. Śniegu nie ma, topi się. Naprawdę pięknie. Piękna panorama. Słońce kija widać, ale tu już obok trochę lepiej.
Teraz jesteśmy na szczytach i niestety dość grubo tu wieje, ale jeszcze jakieś takie pół godzinki podreptamy i powinniśmy mieć jakiś nocleg. Przynajmniej mam nadzieję. Na pewno nie możemy za bardzo tu spać, bo wywiałoby nas. No ale zaraz się coś fajnego znajdzie. Godzina jeszcze w miarę wczesna. No i przed chwilką też było schronisko i chciałem od tego schroniska odejść, je po prostu minąć, bo tam się naprawdę sporo ludzi kręciło. Więc jak zejdziemy sobie dalej, to będzie większy spokój. Czasem mamy takie piękne widoczki i zaraz się wpakujemy w taką fajną drogę pod góry, mocno zaśnieżoną, fajnie między choinkami. Fajny klimacik na kulig. I tak się ta aura zmienia od takiej, gdzie nie ma śniegu, po taką, gdzie śniegu jest na grubo. I zachód słońca. Już taka końcóweczka tego zachodu.
Ostatni poranek i pokażę Wam, w jakim miejscu śpimy. Tak dość mocno przy drodze, niczego lepszego nie było. Dość mocny wiatr. No i tutaj zobaczcie, jak no niestety letni namiot cały czas gdzieś tu się składa. Ta konstrukcja po prostu nie wytrzymuje tych podmuchów. Teraz jak na złość wygina się mało, ale potrafił się składać tak prawie do płaskiego. A i tak staraliśmy się wybrać jak najsłabsze miejsce. O właśnie, zaczyna się. Coś takiego się działo, niestety. Dobra, zbieram sprzęt, bo to naprawdę, jak byłem jeszcze w środku, to coś go trzymałem, a teraz naprawdę słabo to wygląda.
Do Piwnicznej zostało nam cztery i pół kilometra. No to jest generalnie cel naszej wycieczki. Myślę, że już nic ciekawego na trasie się nie wydarzy. Pogoda jest też taka, że wieje tym wiatrem i niezbyt jest przyjemnie, więc nie chce mi się jakoś tam kamerki wyjmować. Więc dzięki za oglądanie i do następnego.